Te wyjątkowe jednostki, których gigantyzm odznaczył się w historii współczesnej, są prawdziwymi cudami natury ludzkiej. Ich istnienie podkreśla skrajności wzrostu i codzienne wyzwania stawiane przez wymiary odbiegające od normy. Numer 10. Sulemana Abdul Samed, Auchi. Sulemana Abdul Samed, zwany w Ganie Auchi, jest emblematyczną postacią ludzkiej wielkości w Afryce, osiągając oficjalnie około 2 metrów i 24 centymetrów, chociaż nieoficjalne pomiary sugerują jeszcze bardziej imponującą posturę. Pochodzący z Gambagi, jego wczesny rozwój był normalny, ale w okresie dojrzewania doświadczył gwałtownego przyspieszenia wzrostu. Zjawiska przypisywanego gigantyzmowi wynikającemu z nadmiernego wydzielania hormonu wzrostu spowodowanego dysfunkcją przysadki. Jego przypadek jest skomplikowany przez ograniczony dostęp do specjalistycznej opieki medycznej w jego regionie, co utrudnia niezbędne zarządzanie hormonalne w celu stabilizacji jego stanu. Konsekwencje tego niekontrolowanego wzrostu objawiają się chronicznymi bólami pleców, trudnościami w oddychaniu i ograniczoną mobilnością, problemami zaostrzonymi przez wagę i rozmiar jego ciała. Dla Auchi adaptacja do życia codziennego to ciągła walka. Ubrania i buty muszą być szyte na miarę, a proste czynności, takie jak przekraczanie progu drzwi czy wygodne spanie na standardowym łóżku, stają się poważnymi przeszkodami. Jego międzynarodowa sława eksplodowała po wirusowym rozpowszechnieniu jego zdjęć, rzucając światło na realia życia prowadzonego w wyjątkowej skali w nieprzystosowanym środowisku. Numer 9. Afagoro Aladomej. Afagoro Aladomej, urodzony w Lagos w Nigerii i uznawany za najwyższego mężczyznę w swoim kraju, z oficjalnym wzrostem 2 metry i 24 centymetry, zobaczył, jak jego życie zmieniło się krótko po ukończeniu 19 lat. W przeciwieństwie do stopniowego wzrostu, został dotknięty nagłym i spektakularnym przyspieszeniem, charakterystycznym dla akromegalii, rzadkiego schorzenia spowodowanego nadprodukcją hormonu wzrostu. Przed tą fazą Aladomej prowadził konwencjonalne życie, kończąc studia informatyczne. Jednak jego wczesny gigantyzm szybko spowodował ekstremalne komplikacje praktyczne. Konieczność posiadania ubrań i butów szytych na miarę oraz niemożność korzystania ze standardowych środków transportu publicznego, takich jak samochody czy autobusy, bez poważnego dyskomfortu. Zyskał znaczące uznanie krajowe w Nigerii dzięki wystąpieniom w filmach dokumentalnych i programach telewizyjnych, które eksponowały jego unikalną posturę.
W Lagos stał się łatwo rozpoznawalną postacią. Jego pojawienie się w miejscach publicznych regularnie wzbudza ciekawość i powoduje gromadzenie się tłumów. Jego popularność została wzmocniona przez udział w projektach medialnych i reality show, wykorzystując jego unikalny stan do zwiększenia widoczności w branży rozrywkowej, zwłaszcza w Nollywood. Numer 8. Paul Sturgess. Paul Sturgess, urodzony w Anglii, ugruntował swoją pozycję jako jeden z najwyższych zawodowych koszykarzy, jakich kiedykolwiek zarejestrowano. Mając 2 metry i 31 centymetrów wzrostu, był przez pewien czas najwyższym człowiekiem w Wielkiej Brytanii. Jego sportowa kariera jest nietypowa. Choć w dzieciństwie uprawiał piłkę nożną i golfa, wyraźny skok wzrostu doprowadził go do osiągnięcia prawie 2 metrów i 44 centymetrów, 8 stóp, już w wieku 14 lat, zanim jego wzrost ustabilizował się w dorosłym życiu. Kluczową różnicą w jego przypadku jest to, że jego wysoki wzrost jest przypisywany czynnikom genetycznym, a nie zaburzeniom hormonalnym czy guza, a lekarze potwierdzili, że jego rozwój przebiegał zdrowo. Ta konstytucja otworzyła mu drzwi do koszykówki uniwersyteckiej w Stanach Zjednoczonych, zanim przeszedł na poziom zawodowy. W szczególności podpisał kontrakt z Harlem Globetrotters w 2011 roku, stając się najwyższym graczem w historii tej legendarnej drużyny, a także grał dla Texas Legends. Sturgess, noszący buty w rozmiarze 56, wykorzystywał swój imponujący wzrost do wykonywania efektownych wsadów bez konieczności skakania, co ilustruje funkcjonalną przewagę jego postury w sporcie na najwyższym poziomie. Numer 7. Charles Segli. Charles Segli, pochodzący z dystryktu Ho w regionie Volta w Ganie, jest udokumentowanym w mediach przypadkiem, z szacowanym wzrostem blisko 2 metrów i 39 centymetrów, wyróżniającym się również nadzwyczajnie dużym rozmiarem stóp. Rozpoczynając praktykę w zakresie spawania i metalurgii, Segli szybko napotkał nieprzezwyciężone trudności praktyczne ze względu na swoje wyjątkowe wymiary. Jedną z głównych przeszkód był transport, ponieważ wielu przewoźników komercyjnych odmawiało jego zabrania, gdyż po prostu nie mógł się wygodnie zmieścić w ich pojazdach. W obliczu tych wyzwań logistycznych i fizycznych musiał ogłaszać publiczne apele o pomoc, prosząc o wsparcie w celu uzyskania sandałów, butów roboczych i specjalistycznego sprzętu dostosowanego do jego morfologii, a także wykonalnego środka transportu. Jego gigantyzm, podejrzewany przez lokalnych pracowników służby zdrowia o związek z akromegalią lub gigantyzmem, miał dramatyczny wpływ na jego edukację. Podobno porzucił szkołę podstawową w 5. klasie, nie mogąc znaleźć sandałów ani butów w swoim rozmiarze, co podkreśla, jak brak dostosowanej infrastruktury może uniemożliwić dostęp do podstawowych praw, w tym edukacji. Numer 6. Bao Xishun.
Bao Xishun, znany również jako Xishun, urodzony w Mongolii wewnętrznej w Chinach, jest powszechnie uznawany za jednego z najwyższych żyjących mężczyzn na świecie, a jego oficjalnie potwierdzony rekord wynosi 2 metry i 36 centymetrów. Jego przypadek jest wyjątkowo rzadki, ponieważ jego niezwykły wzrost jest uważany za naturalny i nie jest wynikiem guza przysadki mózgowej ani zaburzeń hormonalnych, w przeciwieństwie do większości przypadków skrajnego gigantyzmu. Jego młodość miała przebiegać w normalnym tempie wzrostu, a znaczący wzrost rozpoczął się dopiero w okresie dojrzewania. Fakt, że nie cierpiał na ciężkie formy gigantyzmu ani akromegalii, nadaje jego konstytucji medyczną wyjątkowość. Zanim zdobył międzynarodową sławę, Bao Xishun pracował jako pasterz na rozległych stepach Mongolii wewnętrznej. Jego niezwykła postawa w końcu przyciągnęła uwagę mediów, a w 2005 roku został oficjalnie uznany przez Księgę Rekordów Guinnessa za najwyższego żyjącego mężczyznę na świecie. Tytuł, który dzierżył do 2009 roku. Stał się sławny nie tylko ze względu na swój wzrost, ale także dzięki udziałowi w unikalnych wydarzeniach publicznych, w szczególności w nagłośnionej interwencji ratowania dwóch delfinów, używając długości swoich ramion do usunięcia ciał obcych z ich żołądka. Numer 5. Muhammad Alam Chana. Muhammad Alam Chana, pochodzący z Pakistanu, dzierżył tytuł najwyższego żyjącego mężczyzny na świecie. Oficjalnie uznany przez Księgę Rekordów Guinnessa przez długi okres, od 1982 do 1990 roku, z zarejestrowanym wzrostem około 2 metrów i 32 centymetrów. Pochodzący ze skromnej rodziny rolników, Chana w dzieciństwie rozwijał się normalnie, ale jego wzrost przybrał dramatyczny i szybki obrót pod koniec okresu dojrzewania, prowadząc go do osiągnięcia wyjątkowego rozmiaru w wieku dwudziestu kilku lat. Jego ponadnormatywne wymiary spowodowały mnóstwo codziennych trudności praktycznych, począwszy od konieczności posiadania w całości szytej na miarę garderoby i obuwia, po niemożność przechodzenia przez standardowe drzwi czy wygodnego siedzenia w pojazdach transportowych. Ponadto jego nietypowa budowa ciała wiązała się ze złożonymi problemami z mobilnością. Rząd Pakistanu, uznając skalę jego przypadku, podjął kroki w celu zorganizowania badań medycznych i leczenia w celu zarządzania jego towarzyszącymi problemami zdrowotnymi, podkreślając wyjątkową opiekę państwową wymaganą przez tak duży gigantyzm. Numer 4. Robert Pershing Wadlow. Robert Pershing Wadlow, urodzony w Stanach Zjednoczonych, jest oficjalnie uznawany za najwyższego człowieka, jakiego kiedykolwiek udokumentowano w historii ludzkości. Z niezrównanym wzrostem 2 metry i 72 centymetry podczas jego ostatniego pomiaru w czerwcu 1940 roku, poświadczonym przez Księgę Rekordów Guinnessa.
Jego nieproporcjonalny wzrost rozpoczął się niemal natychmiast po urodzeniu, spowodowany hiperplazją przysadki mózgowej, stanem, który prowadził do nienormalnie wysokiej i ciągłej produkcji hormonu wzrostu przez całe jego życie. Fizyczne konsekwencje jego rozmiaru były poważne. Potrzebował ortopedycznych szyn do chodzenia, cierpiał na ograniczoną wrażliwość w stopach i musiał nosić buty szyte na miarę w rozmiarze 59, co samo w sobie ta jest rekordem. Mimo tych poważnych niepełnosprawności fizycznych, Wadlow odmawiał używania wózka inwalidzkiego. Intensywnie podróżował na publiczne wystąpienia, często pełniąc rolę ambasadora firmy obuwniczej. Ta niewiarygodna różnica w rozmiarze, sprawiająca, że wydawał się prawdziwym tytanem, fascynowała wszystkich, których spotykał, a kontrast ze zwykłymi dorosłymi był tak ekstremalny, że natychmiast przyciągał uwagę. Numer 3. Abiodun Adegoke, Big Niga. Abiodun Adegoke, lepiej znany pod pseudonimem Big Niga, jest głośnym atletą o dużym wzroście, mierzącym około 2 metry i 41 centymetrów. Urodzony w Nigerii, choć jego dokładny wiek jest przedmiotem kontrowersji, zasłynął swoim potencjałem w koszykówce. Po treningach w akademiach sportowych w Nigerii i grze w ligach młodzieżowych w Dubaju, jego ogromny wzrost szybko przyciągnął uwagę świata. Stawia czoła typowym trudnościom gigantów, potrzebując butów w rozmiarze 50 lub większym i mając trudności ze znalezieniem zakwaterowania lub sprzętu sportowego dostosowanego do jego postury, zwłaszcza wystarczająco wysokich futryn drzwi. Adegoke zyskał wirusową sławę w mediach społecznościowych po zademonstrowaniu swojej zdolności do wsadzania niemal bez skakania, urzekając nawet byłą gwiazdę NBA, Shaquille'a O'Neala. Jednak pomimo entuzjazmu, profesjonalni rekruterzy często wyrażali zastrzeżenia, odnotowując brak kondycji fizycznej, przygotowania taktycznego i umiejętności technicznych wystarczających do zagwarantowania kontraktów NBA, co ilustruje przepaść między imponującym wzrostem a wymaganiami elitarnego sportu. Numer 2. Gabriel Estevão Monjan. Gabriel Estevão Monjan, urodzony w Mozambiku, jest jednym z najwyższych mężczyzn, jakich kiedykolwiek zarejestrowano w nowoczesnej historii medycyny XX wieku, osiągając niezwykły wzrost 2 metry i 46 centymetrów. Jego przyspieszony wzrost rozpoczął się już w dzieciństwie i trwał w okresie dojrzewania. Proces przypisywany gigantyzmowi wynikającemu z nadmiernej produkcji hormonalnej. Z powodu znacznych ograniczeń infrastruktury medycznej w Mozambiku w tamtym czasie, jego stan pozostał nieleczony przez wiele lat, co pozwoliło jego rozmiarom znacznie przekroczyć średnie granice. W wieku dorosłym Monjan cierpiał na liczne powikłania związane z jego ekstremalnymi wymiarami, w szczególności problemy z mobilnością, równowagą i intensywne bóle stawów, co sprawiało, że długie spacery były niezwykle trudne i często wymagały wsparcia do bezpiecznego poruszania się.
Jego codzienne życie było ciągłym wyzwaniem pod względem transportu, odzieży i poszukiwania wystarczająco długich łóżek. Zyskał międzynarodowe uznanie w latach 80., kiedy europejskie zespoły medyczne udokumentowały jego wzrost, czyniąc go uznaną postacią w archiwach Księgi Rekordów Guinnessa ze względu na jego wyjątkową ludzką postawę. Numer 1. Brahim Takula. Brahim Takula, urodzony w Maroku, jest współczesnym gigantem mierzącym 2 metry i 46 centymetrów, co plasuje go wśród najwyższych żyjących mężczyzn na świecie. Jest również sławny z posiadania rekordu Guinnessa na drugi, co do wielkości rozmiar stopy na świecie, ze stopą mierzącą niewiarygodne 38 cm długości, co zmusza go do noszenia butów w rozmiarze 58, wyłącznie wykonanych na zamówienie. Jego gigantyzm objawił się w okresie dojrzewania ekstremalnym przyspieszeniem wzrostu spowodowanym akromegalią, zaburzeniem, w którym przysadka mózgowa wytwarza nadmierną ilość hormonu wzrostu. W wieku 18 lat osiągnął już 2 metry i 21 centymetrów, 7 stóp i 3 cale, a jego wzrost bez przerwy trwał w dorosłym życiu. Marokańscy lekarze skierowali go do Francji, gdzie interwencja chirurgiczna ostatecznie pozwoliła ustabilizować jego poziom hormonów, zatrzymując w ten sposób jego dalszy wzrost. Pomimo tej stabilizacji medycznej, jego kolosalne wymiary nadal stanowią poważne wyzwania logistyczne, zwłaszcza jeśli chodzi o przechodzenie przez drzwi, znajdowanie odpowiednich siedzeń i poruszanie się w bardzo ruchliwych środowiskach. Ze względu na swój unikalny wygląd, Takula przyciągnął międzynarodową uwagę, uczestnicząc w różnych filmach dokumentalnych i programach telewizyjnych skupiających się na życiu najwyższych ludzi na świecie. Numer 11. Moment nieprzewidzianych przypadków. W zapomnianej dolinie robotnicy odkryli znalezisko, które miało podbić internet. Ludzki szkielet mierzący prawie 3 metry wysokości. Obrazy, ziarniste i niepokojące, rozeszły się w szalonym tempie, podsycając plotki i teorie. Czy był to gigant z zaginionej cywilizacji, mityczna istota, która stała się rzeczywistością, czy też niewytłumaczalna anomalia w historii ludzkości? Żaden dokument, żaden napis nie ujawnił jego tożsamości. Naukowcy pozostali ostrożni, niezdolni do nadania imienia tej kolosalnej sylwetce. Nawet dziś ta bezimienna osoba pozostaje tajemnicą zawieszoną między nauką a legendą. Każda z tych historii gigantyzmu ilustruje nie tylko wyjątkową zmienność biologiczną, ale także odporność w obliczu kolosalnych wyzwań logistycznych i medycznych. Ich życie inspiruje zarówno fascynację, jak i szacunek.